Witam wszystkich w kolejnym filmie. Tym razem będzie krótki. Opowiem tylko o wymianie turbiny w Toyocie Land Cruiser z 2012 roku z silnikiem 3 litry. Jak widać, turbiny nie ma, bo się rozpadła. Wyła jak wilk do księżyca. 150 tysięcy kilometrów. Rozbierania 4 do 6 godzin w zależności od doświadczenia. Mi zajęło 6, bo robię to bez podnośnika, bez kanału, robię to na zewnątrz, na dworze, pogoda jest fajna. Niestety samochód jest tak duży, że jak wjadę nim do swojego garażu, to <laughs> ograniczone możliwości ruchu po bokach. No i nie mogę zamknąć drzwi. W związku z tym postanowiłem naprawiać to na zewnątrz. Z najciekawszych rzeczy, no żeby się tu dostać, trzeba sobie zbudować podest, dlatego bo stanie obok samochodu uniemożliwia dostanie ręką gdziekolwiek. Więc trzeba stanąć trochę wyżej. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, żeby wyjąć turbinę, trzeba wyjąć po kolei. Oczywiście osłony, akumulator, filtr powietrza to tam pierdoły, bo przeszkadzają w dostępie, ale trzeba wyjąć kolektor wydechowy. Mało tego, trzeba wykręcić szpilki z głowicy, bo nad kolektorem biegnie sobie magistrala wodna do chłodzenia turbiny. To jest turbina chłodzona wodą, która uniemożliwia wyjęcie kolektora i uniemożliwia wyjęcie turbiny. Turbina się da wyjąć tylko do góry, no bo jak widać do dołu nie ma miejsca. I to, co mi sprawiło najwięcej problemów przy wyjmowaniu tej turbiny, to fakt, że to jest przewodzik olejowy. Kanał olejowy, żeby było śmieszniej, jest w tym samym uchwycie zasilanie i odpływ. To jest jeszcze brudne, to wszystko pomyję przed włożeniem drugiej turbiny. Używanej oczywiście, bo kolega nie chciał kupić nowej za 12 tysięcy złotych. Jeden z przewodów wodnych do chłodzenia turbiny jest poprowadzony pod tym przewodem olejowym. I nie można <laughs> wyjąć turbiny bez rozłączenia tego przewodu. Oczywiście tam są jakieś przewody elastyczne, złączki sprężynkowe, więc można to zdjąć, rozsunąć i tak kombinować turbiną, żeby ona wyszła.
No i piąty wtrysk do wypalania filtra, który jest za turbiną na kolanku. Wszystko wyjąłem razem, nic nie rozłączałem na samochodzie, bo to jest po prostu niewykonalne. Odłączyłem od DPF-a kolanka i wyjąłem to w komplecie. To mi sprawiło najwięcej problemu, ten przewodzik, bo nie wiedziałem, że on tam jest. Próbuję wyjąć turbinę do góry i coś mi ją blokuje. No tam jest oczywiście belka zawieszenia, poduszka, nic nie widać. Trzeba się położyć na trawie i kombinować. No ale znalazłem ten przewodzik, odłączyłem go i turbina wyszła. Oczywiście magistralę wodną, która tutaj jest przykręcona, będzie widać. Będzie w głębi widać. Obok tej blachy. Tam w głębi jest. Na dwie śruby szóstki. Całą rurkę trzeba wyjąć. Kolektor wydechowy wyjąć, szpilki powykręcać. I turbina w górę. Dobra, kolega przywiezie turbinę, to będziemy to składać. No, to mamy turbinkę całą z kolankami, z dolotem, ze sterowaniem. Używkę oczywiście, kolega sobie skombinował. Nie wiem skąd, jakiej jest jakości, nawet nie dotykałem wirnika, żeby nie było później na mnie. Mam tylko to włożyć. Cóż tu o niej można powiedzieć? No kawał byka. Tu jest dodatkowy wtryskiwacz, to jest magistrala wodna, ale dopływ jest tu na dole, właśnie ten przewodzik, o którym mówiłem. Powolutku. Cyk. Ten przewód idzie pod przewodem olejowym, który trafia tam. No i to blokowało. Musiałem go lekko odgiąć, żeby wyjąć turbinę i tutaj zdjąć sprężynkę. Gdzieś tutaj ją mam. No, oczywiście wszystkie wsporniki od dołu, które tu były, też podkręcać. To jest magistrala wodna. Turbina jest chłodzona zarówno po stronie gorącej, jak i chyba po stronie zimnej. Lot też jest chłodzony. To lot? Tak. Dolot powietrza tutaj też jest chłodzony. I tu jest wyjście do rurki. No. Tu jest zasilanie i powrót cieczy chłodzącej. To kolanko jest chłodzone, tu gorąca część jest chłodzona i z tyłu gorąca część też jest chłodzona.
Tyle. Wrzucam ją na samochód. Dzisiaj pogoda niestety nie rozpieszcza, bo deszcz pada. No ale jakoś tam ją wrzucę. Land Cruiser, turbina od dołu. Tu jest podłączenie do filtra FAPA, czy DPF-a, jak go tam zwał, tak zwał. No i teraz widać, mam nadzieję, że będzie widać. Tak. Są dwa wsporniki turbiny. To jest zewnętrzny, tam jest wewnętrzny. I pod nim jest przewodzik. Widać? To jest ten właśnie od wody, który idzie pod przewodem od oleju. A magistrala olejowa jest tu. Tu jest olej do turbiny. No i tam dolot. Co to jest? Dobra, reszta z boku. To jest widok od strony koła. Wystarczy zdjąć tutaj jedną osłonkę, która jest mega elastyczna. To jest widok na turbinę i teraz widać te wsporniki, znaczy widać jeden, widać dwa. Jeden pod spodem, drugi na górze. Ciężki dostęp. Nie jest łatwo zrobić cokolwiek. No ale jest wstawiona. Dobra. Tak to wygląda od góry. Skręcamy wszystkie osłony i temat zamknięty.